Klikalność jest najważniejsza, czy raczej liczba odbiorców jest najważniejsza, więc im krzyk- bardziej krzykliwy tytuł, im bardziej krzykliwy temat, tym jest szansa zdobycia jak największej liczby odbiorców. To jest zgubne, bo niekiedy takie tematy proste potrafią być przekazywane w sposób bardzo emocjonalny i emocjonujący, a takie tematy, nad którymi warto by się było pochylić, są przekazywane w sposób bardzo szybki, bardzo e, no taki niekonsekwentny, bym powiedział. Zamiast pochylić się nad tym, co to może zmienić, jak możemy to zmienić, jak możemy temu pomóc, no to to jest, nie wiem, powiedzmy dwie minuty materiału i koniec, a o tym, ile się zniczy sprzedało na Święto Zmarłych, jest dziesięć minut materiałów, bo trzeba jeszcze pogadać ze sprzedawcami, jak co czują.
O tak, to jest bardzo istotne.
Tak, no to jest właśnie, to jest coś w tym stylu. Fajnie by było móc mieć jakieś źródło informacji, z których można czerpać informacje. Wiem, że jest aplikacja, która nazywa się, zaraz wam powiem, jak się nazywa. Jest aplikacja...
Kikś, konflikty i coś tam.
Tak, tak. No, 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 no. I to jest aplikacja, którą ja bardzo sobie cenię, bo tam właśnie jest po prostu tekst, który jest bezemocjonalny, nieemocjonujący. Jest po prostu czysta informacja, którą ja mogę sobie sam wedle swojego sumienia, wedle swojego kręgosłupa moralnego zidentyfikować i no, podjąć jakieś dalsze działania. Bo też mam wrażenie, że taki e, napływ informacji, który my przeżywamy w chwili obecnej, ma na celu doprowadzenie nas do takiego, takiego aż znerwicowania, że jest tyle informacji, które się dzieją i one są tak negatywne, że to już w ogóle jest koniec świata.